Kolejne pięćdziesiąt player picków, więc do wyboru osiemdziesiąt jeden plus. Dzisiaj już się na pewno uda trafić jakąś kartę Shapeshifter albo Shapeshifter Hero, tylko jeszcze nie wiem jaką. Wydaje mi się, że Ginola albo Ribery najprawdopodobniej. Czy pokażę stópki? Yy, dwadzieścia paysafe card i pokażę. Tylko że jest taki problem, że u mnie paysafe card nie można na streamie wysyłać. Uuu, Gomez! Znaczy, on chyba nie jest jakiś drogi, chyba ze sto tysięcy kosztuje mniej więcej coś takiego, ale dobre ma statystyki. Wreszcie mamy kartę Shapeshifter i to Shapeshifter Hero. A nie. Ja okłamałam, bo trafiłam jedną kartę Shapeshifter Hero już. Siema, kiedy live? O, witam, Czesława Michniewicza. Dzień dobry. Właśnie teraz jest. Nie, następny live będzie jakoś chyba we w poniedziałek albo we wtorek zrobimy live'a. Jakoś chyba we wtorek bardziej. Jest szansa, że jutro będzie live. Tak, chyba jutro. Albo może nie ma szansy. Zobaczmy. osiemdziesiąt sześć Rodri. Dobra, na razie na czterdzieści siedem player picków był tak. Walkout Rodriego, Rubena Diasza. No oczywiście Mario Gomez to trzeci walkout. Hummels czwarty walkout. Ramos piąty. Chiellini szósty i tam jeszcze dalej był na pewno w duplikacie na was osiem, dziewięć. Dobra, dziewięć walkoutów. To zostały nam jeszcze trzy piki. Przed chwilą, w sensie więcej nam zostało pików, ale są już osiemdziesiąt dwa plus i tu jest jeszcze jeden osiemdziesiąt pięć plus. To sobie dopiero później będziemy otwierać. Tu są trzy ostatnie te player piki. Jeden z trzech do wyboru osiemdziesiąt jeden plus. Ale dobra, już kartę specjalną trafiłam. Więc jest dobrze, bo to, to nam dzisiaj chodzi. Chodzi. Dobra, dobra, wiem. To jest najtańsza karta dziewięćdziesiąt dwa na przepalenie. To bierzemy tutaj Cucurellę i zobaczmy, co w pięćdziesiątym player picku jeden z trzech do wyboru osiemdziesiąt jeden plus. osiemdziesiąt. <laughs> Nie no, nie wezmę Kimpembe. Jorginho osiemdziesiąt pięć, dobrze. <clears throat> Siema studnia.
Halo? Siemano, koleżanka dzwoni.
Je- Jaka pogoda dzisiaj u ciebie? Opowiadaj, no mamy dużo czasu. Powiedz nam, obiadek dobry dzisiaj był czy niedobry? Najadłeś się? Jaki wynik był naszego dwumeczu ostatniego w Fifie?
Pierwszy mecz to chyba zero trzy, a potem jeden cztery.
Dobra, studnia, powiedz ty mi, co mam wziąć w moim icon picku? Możesz się teraz zemścić, nie ma problemu. Jedynka, dwójka czy trójka?
Ja jestem z pierwszego stycznia, czyli to jest pierwszy dziesiąty, to czyli jest jeden, jeden i zero, czyli jeden plus jeden to jest dwa, to bierzemy dwójeczkę.
Dobra, czyli po środku. Jesteś pewny, że dwójka.
Tak, tak, jestem pewny.
Nie chcesz zmienić. To jest bardzo ważna decyzja, studnia. Od tego zależy, czy będziemy znajomymi, czy nie będziemy już znajomymi.
<laughs> Dobra, dawaj dwójkę.
<laughs> Dobra, dobra. To trzymaj się tam, studnia. Postanowione. Ja myślę tak szczerze, że, <laughs> że dwójka to będzie najgorsza możliwa karta, jaka może być. Ale dobrze, zaufajmy. Daj moda. No właśnie zaraz się może zwolnić jedno miejsce. Jak pod dwójką będzie najgorsze, to się zwolni jedno miejsce, więc wtedy będę mogła rozdać. Dobrze, zobaczmy. Bierzemy numer dwa. Sprawdźmy.
Nie no, studnia! <laughs> Tylko czekajcie, dobra, dobra. Znowu to może być Ronaldinho co najwyżej, ale znowu najlepsza fl- Ej, jesteście niesamowici. Za każdym razem i Brazylię bierzecie. Studnia, nie spodziewałam się tego po tobie. A tam pod trójeczką mur pewnie. <laughs> Dobra, tu może być tylko tak. Cafu tu może być. Sokrates, Kaka i Ronaldinho. Są tylko cztery opcje. Cafu, Sokrates, Kaka, Ronaldinho. Cztery opcje tylko są. Serio, mi się wydaje, że tu może być Bobby Moore, no. siedemdziesiąt osiem fizyczności? Nie, to to chyba jakiś bardziej napastnik będzie. dziewięćdziesiąt trzy strz-, Oj, to będzie jakiś nie najlepszy napastnik. dziewięćdziesiąt tempa, dziewięćdziesiąt driblingu. Lineker, dziewięćdziesiąt trzy overall. Ja myślę, że tu Casillas będzie. Mi się wydaje, że bramkarz. Dobra, żartowałam, to jednak nie Casillas. dziewięćdziesiąt trzy strzelania. dziewięćdziesiąt... O, to Torres to jest chyba, czy nie? Tak, Fernando Torres dziewięćdziesiąt dwa. No Torres ogólnie dobry. Znaczy, no pewnie bym nie zagrała. Ale no tak kiedyś coś kosztował. <laughs> Dobra widzowie, uwaga. Chwila prawdy. Uwaga, uwaga. Przywitajmy wszyscy razem Ronaldinho do mojego pierwszego składu i podziękujmy studni za to, co mi wybrał. osiemdziesiąt osiem fizyczności, osiemdziesiąt siedem podań. To jest Sokrates albo Kaka. Strzelam w Sokratesa bardziej. Nie, Rivaldo to ja już mam. Nie gadaj. Nie, no to Cafu jest chyba. Nie no, Cafu. Dobrze! No on jest lepszy, bo ostatnio miałam do wyboru Cafu i miałam ostatnio do wyboru Carlos Alberto. To wzięłam w ciemno Carlos Alberto, a Cafu jest najdroższy prawym obrońcą. Więc dobrze. Mój nowy prawy obrońca. No bo wam powiem, że tym Carlosem Alberto mi się tak słabo grało. Kiedyś się odwdzięczę za ten traf. sześćset, no sześćset tysięcy około. Będzie Mbappe z pika, zobaczycie? Będzie, będzie. Przed otwarciem paczki musisz sobie zadać najważniejsze pytanie. Jak wita się geograf z klasą? Macie pomysł, widzowie? Jak wita się geograf z klasą? Czy nie macie pomysłu? Ja zapomniałam już, kurczę, nie wiem jak się wita. Dawno w szkole nie byłam, to wiecie. Dobra widzowie, teraz każdy z was zostawia łapkę w górę i mogę ten, mogę otwierać. Ok? Za trzy sekundy wszyscy zostawiacie łapkę w górę i otwieramy. Bo oszukujecie strasznie. Player pick jeden cztery do wyboru Shapeshifter. Otworzyliśmy cztery te player picki i w trzech był Laporte. Czy dzisiaj będzie znowu Laporte? Myślę, że jest na to duża szansa, ale mi tutaj najbardziej chciałabym jakąś kartę Shapeshifter Hero. Na pierwszym miejscu już jest ktoś, kogo mamy. Podejrzyjmy po prostu, co my tu mamy. Na pierwszym miejscu mamy Totsa, na drugim... Tutaj trochę za dużo podejrzewam, też jest Tots. Nie no, jakiś jeden Shapeshifter będzie. Serio.
Uwaga, najpierw od tego zacznijmy, którego już mam. dziewięćdziesiąt jeden fizyczności, dziewięćdziesiąt dwa podań. Oś-, nie, to to nie będzie Lewandowski. To jakiś pomocnik będzie. Ale jakiego ja mam pomocnika o takich statystykach? Uuu, dobra, jednak nie pomocnik. No ale też mam niewymiennego Cancelo. Więc co najwyżej dziewięćdziesiąt pięć na przepalenie. dziewięćdziesiąt pięć fizyczności, osiemdziesiąt siedem podań. Cristiano Ronaldo to jest. Tu też może być Cristiano Ronaldo. No dobra, to jednak nie on, bo Ronaldo ma dziewięćdziesiąt dziewięć strzelania. Ale ten ma dziewięćdziesiąt dziewięć tempa. Ty no, wszystkie statystyki powyżej dziewięćdziesięciu, oprócz strzelania. To ktoś dobry jest. Też mi się wydaje, że jeśli Mbappe miał być, to na miejscu trzecim. Uwaga. Nie, no to chyba dziewięćdziesiąt sześć... Nie, to jest ten. Laporte. Zaufajcie mi. Dobra, żartowałam. czterdzieści cztery obrony. Chyba Laporte po melanżu jakiś. Ej, ale fajne też ma statystyki. No ale tocy to wiadomo, one są przereklamowane. W sensie te statystyki mają przehajpowane. Uwaga. Vlahović. Vlahović niech będzie. jeden z trzech osiemdziesiąt cztery plus. Uwaga, tu może być coś dobrego. No okej. osiemdziesiąt siedem. To myślę, że bardzo dobry traf. Teraz otwórzmy jeszcze te dwa, jeden z czterech, osiemdziesiąt pięć plus. No do tej pory otworzyłam trzy chyba. Wydaje mi się, że trzy otworzyłam te piki i w każdym był walkout, więc zobaczymy. Może wreszcie trafimy cztery karty osiemdziesiąt pięć. Uwaga. E, <laughs> myślałam, że jednak będą cztery osiemdziesiąt pięć. <laughs> ROKCIA ciszę przed burzą. Dobra, strzelam do słowa. Uwaga. No dobra, może, <laughs> może nie do końca burza. <laughs> Cavani bestia. Dobra, to oczywiście to się nie zastanawiam, bierzemy Cavaniego. Ja no żartuję, bierzemy Pepe. Jeden z dwóch shapeshifter za ukończenie tych wszystkich tam wyzwań. Tam trzeba było łącznie chyba wygrać dwadzieścia jeden spotkań, tak mi się wydaje, dwadzieścia jeden spotkań w jakimś tam trybie. Więc zobaczmy, czy warto było. Jedna z dwóch kart shapeshifter. Dobra, nie ma duplikatu. No to w sumie nie do... A nie, dobrze, bo nie mam w klubie ani Messiego, ani Ronaldo. Bo Ronaldo się sprzedał, a Messi jest na liście transferowej. Zaczynamy od tego po prawej stronie. Uwaga. O, można hero trafić jednak, ale siedemdziesiąt siedem fizyczności, osiemdziesiąt osiem podań, to wydaje mi się, że raczej bez szału. Chociaż nie wiem. Ale dobra, to może zaraz to zobaczmy tutaj. Ej, też jest Shapeshifter Hero. Zawsze tego po prawo, bo on ma takie średnie statystyki, a po lewo jeszcze nie wiemy, jakie są statystyki. dziewięćdziesiąt jeden strzelania, dziewięćdziesiąt trzy tempa. Ta, to chyba jest ten Riken, to chyba go przepaliłam jednak. Trzeci raz go trafiam. Uwaga. dziewięćdziesiąt dwa fizyczności, dziewięćdziesiąt podań. No, tu mi się wydaje, że może być ktoś dobry, ale może też nie być. dziewięćdziesiąt dwa obrony, osiemdziesiąt cztery strzelania.
osiemdziesiąt osiem tempa, dziewięćdziesiąt dwa drybling. No to jakiś pomocnik chyba to jest, co? A. No dobra, ale dziewięćdziesiąt dwa overall na przepalenie. Kurde, oczywiście, że się przyda. Dobra, bierzemy. O, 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 <laughs> o, czekałam na ten komentarz. Siema, a ty znowu w tej samej bluzie. A wczoraj tak długo tłumaczyła, że ma kilka takich samych. I teraz, kochany pan, to jest bluza z wczoraj. Widzisz różnicę? Pa. Tu też ma taki sznureczek, o. To jest bluza, w której siedziałam wczoraj. To jest bluza, w której siedzę dzisiaj. Też ma taki sznureczek, ale ma inny kolor, rozumiesz? E, widzieliście na Instagramie, jakie wczoraj te? Jakiego burgerka wczoraj zrobiłam, taki pyszny był. Tylko był jeden minus, no bo tam dodałam czerwonej cebuli do tego i potem <laughs> śmierdziałam cebulą. Trzy paczki pięciu piłkarzy osiemdziesiąt trzy plus i trzy paczki pięciu piłkarzy osiemdziesiąt pięć plus. Ja myślę, że w każdej paczce będzie walkout na te sześć. Yy, na te pięć w sensie. Bo oprócz tej. Dobra, tu odda, pa. O, mówiłam, jest walkout. Ej, a powiedzcie mi, pokazują się już te zielone karty na prawie czy nadal się nie pokazują jako pierwsze, w sensie, że wiecie, jako walkout, tylko gdzieś tam są na samym końcu. Bo na razie tego nie możemy sprawić. Trzecia i ostatnia paczka pięciu piłkarzy osiemdziesiąt trzy plus. One tam były, wiecie, przy okazji do zdobycia tak naprawdę. Jest jakiś walkout. I jak się tam właśnie robiło, grało te mecze o to, żeby zdobyć tego pika i do wyboru. My teraz przed chwilą trafiliśmy, to będziemy musieli przepalić od razu. Ale jest szansa też na kartę Hero. Nie ma. Są takie trzy S B C do zrobienia od Totsa. Na razie zrobiłam jedno. Zobaczymy, czy mnie zachęcą, żebym zrobiła więcej. Anglia środkowa obrońca. <laughs> Nie zachęcili, ale i tak zrobię. To teraz trzy paczki z pięcioma piłkarzami osiemdziesiąt pięć plus. No one były te codzienne S B C, które tam wychodziły. To codziennie się odświeżało i codziennie można było zrobić, więc zobaczmy, czy warto było. W pierwszej takiej paczce trafiłam trzy karty osiemdziesiąt pięć, więc teraz już naprawdę jest lepiej. Mamy walkout osiemdziesiąt siedem. Nadal może być karta Shapeshifter Hero tutaj w środku, uwaga. Yy, dobra, ale trzy walkouty w jednej paczce, to jak na mnie to jest wybitny wynik. Dobra, kolejna paczka z to zobaczmy. Poprzednio dziewięćdziesiąt overalla Anglik, zobaczymy, co będzie tym razem.
Smoking, sloping in the days, 'cause my days ain't been the same since I drove your ass away.
Yy, lepszy overall, dziewięćdziesiąt dwa. Zamieszamy. Paczka numer dwa dzisiaj, osiemdziesiąt, znaczy pięć, osiemdziesiąt pięć plus, zobaczmy. Też z walkoutem, dobra, nie ma pięciu kart osiemdziesiąt pięć plus, znaczy osiemdziesiąt pięć. osiemdziesiąt sześć Busquets. Ale ja myślę, że to jest ta paczka, w której będzie wreszcie karta Shapeshifter Hero. Uwaga. Kurde. Ale trzy walkouty znowu. Dobra, myślę, że to trzech razy sztuka. Pięciu piłkarzy osiemdziesiąt pięć plus. O, nie chciało się otworzyć, to znak. Będzie Shapeshifter, naprawdę. To już musi być. Shapeshifter Hero oczywiście. Ale Immobile osiemdziesiąt siedem, bardzo dobry traf.
Dobra, otwieramy. Uwaga, czy będzie dzisiaj Laporte? O, to jest pytanie. Zaraz się pewnie przekonamy. A czy jest jakaś karta, którą mam już w klubie? Jest jedna. A Messiego już nie mam w klubie, bo jest na liście transferowej, więc jak coś, to na drugim, trzecim albo czwartym miejscu może być Messi albo Ronaldo Shapeshifter. To zobaczmy od tego, którego mam już w klubie najpierw. O, tu zmiennokształtny. No ale najdroższy zmiennokształtny, którego mam w klubie, to jest chyba właśnie Grealish za pół miliona około. Więc zobaczmy, że to będzie on. dziewięćdziesiąt podań, osiemdziesiąt trzy fizyczności, dziewięćdziesiąt pięć strzelania. No to Spinazzola jest. Żartowałam, Aubameyang. Będzie Tots Alaba? A Tots Alaba nie ma dziewięćdziesiąt dwa przypadkiem? Overalla? Znaczy nie wiem, pytam, bo nie wiem. To teraz, dobra, nie, po kolei. Miejsce numer dwa, uwaga. Yy, tu mamy Totsa jakiegoś. dziewięćdziesiąt jeden podań, osiemdziesiąt osiem. Jedno jest pewne, nie będzie to Laporte, bo Laporte ma więcej fizyczności. dziewięćdziesiąt sześć obrony, dziewięćdziesiąt jeden... No to chyba pomocnik jakiś to może być. Bez kitu. Kto to był? Kot Arbus napisał. Pół minuty wcześniej. Będzie Tots Alaba. Kot Arbus, weź napisz, że trafię Cristiano Ronaldo. Nie napisał, co będzie pod trójką, więc tego nie wiadomo. Ale zobaczmy, zaraz się dowiemy. Mamy Totsa kolejnego. No wolałabym Shapeshiftera. siedemdziesiąt dziewięć fizyczności. Dobra, dobra, znowu nie Laporte, więc Laporte raczej będzie pod czwórką. dziewięćdziesiąt to raczej bez szału takie statystyki. To jakiś pomocnik pewnie. Bernardo Silva. No na te trzy na razie to chyba bym Aubameyanga najprędzej wzięła i po prostu przepaliła go. Chociaż nie mam w czym przepalić, a jeszcze musimy paczkę za tokeny otworzyć. Ja myślę, że to będzie kolejny shapeshifter. Patrzcie to. Żartowałam, Tots jednak. No to chyba Neymar może być najlepszy z Totsów. dziewięćdziesiąt jeden podań, osiemdziesiąt pięć fizyczności. To chyba nie Neymar. dziewięćdziesiąt cztery strzał. Ale może być coś dobry nadal. Nie, to nie jest nikt dobry.
See, we was cool right before he hit the fence. But he hit the fan when I got him down at bench.
Nie będzie Alaba. Zobaczymy, jak będzie dzisiaj. Mam nadzieję, że nie trafi wszystkich siedmiu kart osiemdziesiąt cztery. Może być jakiś walkout. Dobra, jest i to potężny. Robert Lewandowski, dziewięćdziesiąt dwa overall. Dobrze. Jakiś niewymienny shapeshifter by mi się przydał, hero.